Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. I tak jak widzicie, mam całą paczuchę Paradiso, a to z okazji moich imienin. Zrobiłam sobie taki prezent, kupiłam całą paczkę. Imieniny są w czwartek, ale będę drapać właśnie po pięć sztuk. Chociaż w czwartek jest jeszcze premiera, także ostatni odcinek przypadnie tam bodajże na piątek. Zobaczymy, jak uda mi się to wstawić. Dziś pierwszy odcinek, pięć sztuk nagrywam w poniedziałek. Odcinek wpadnie dosyć późno. No ale niestety tak po prostu mamy dwadzieścia pięć. Tutaj od początku sobie urwę pięć. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Także pięć odcinków po pięć sztuk. Od jedynki do piątki. Dobra, już sobie rozdzieram i zobaczymy, co ja tam wybrałam, wykombinowałam. Eee, tutaj będzie. Ok, i zaczynamy. Tu jest pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I start. Zaczynamy. dwieście pięćdziesiąt złotych. Wkład całej paczki, bo zdrapka jest po dziesięć złotych, także dobrze, nic nie naddrapane. I pierwszą mam deskę i nutę. Tutaj deska już jest, a tutaj jest nutka. Dobra, to tyle. Liść ora-, oraz okulary. Okulary, tu jest liść. Rozgwiazda i tęcza. Jest tęcza. Tęcza. Widziałam, że pojawi się, yy, tylko znowu tak na jesień, Paradiso, nowa wersja, chyba że będzie taka właśnie już nie, nie, yy, nie taka letnia, tylko tu jest rozgwiazda. Właśnie z tymi symbolami takimi bardziej może zimowymi, jesiennymi, ale to się okaże. Tutaj chyba nie. Tak, tutaj mamy palmę i kostium. Palma jest. Tutaj jest też kostium. I kolejne dwie to ryba i latarnia. Jest rybka. Tutaj latarnia.
Tu jeszcze ryba. Pojawi się sporo krzyżówek. Pierwsza będzie bodajże ta za dwadzieścia złotych. Później będzie wznowa za dyszkę. Będzie za piątkę, za trójkę. Yy, dobra, czego szukam? Chmura i bluzka. No właśnie, bo zaczęłam tutaj chmura. Bluzka jeszcze tu. I w ostatnim nie ma. Dobra, tu mamy kraba i kostkę. Krab tu widzę, kostka. Hmm. Parasol, motyl. Motylek jest. Sprawdzajcie ze mną, bo e, że tak powiem, ja nie mogę się skupić na tych zdrapkach Paradiso. Nie wiem, dlaczego kupiłam aparat i wodolot. Lubię je drapać, ale tak jakoś mnie rozpraszają czasami. Aparat i wodolot. Tu jest jeszcze aparat. Wszystko. Chyba tak. Dobrze, ostatnie dwa to lody i mm, termometr. Lody, y, termometr, lody. Szybciej mówię, jak robię. Dobra, wydaje mi się, że jedynka przegrana. A R Z. Ja sobie to jeszcze później zweryfikuję. Yy, tak jeszcze rzućcie okiem. Mam nadzieję, że dojrzycie, co nie, ja nie dopatrzyłam. Dobra, bierzemy drugą, numerek dwa. I sprawdzamy tęcza, termometr. Tutaj gra pierwsza, druga nie widzę. Tu jest tęcza, tęcza, termometr. Tutaj nie ma. Tu jest termometr. No i to tyle. Teraz parasol, lody. Tutaj nie widzę. Tu jest parasol. Są też lody i parasol. A tu nie ma żadnego. Dalej łódź i liść. No to są tutaj. W tym nie było. Tu jest liść.
I liść. A tak się zbierałam na tą całą paczkę, żeby właśnie kupić, podrapać. Płetwy i mewa. Są płetwy. Jest mewa. Tutaj też. No i ty tyle. Wiadro, latarnia. Są latarnie. Wiadro też. Tutaj nie widzę. Tu jest wiadro. O, i latarni sporo. Wszystko. Kotwica i chmura. To tak tutaj nic nie wpada. Kotwica, chmura. Nie ma. Tu jest kotwica, kotwica i chmura. Tu już wszystko. Kapelusz oraz słońce. Słońce jest tu, o tutaj słońce, tutaj też i kapelusz. Yy, słońce. Tutaj kapelusz. Wszystko. Pomarańcza i flaming. Tu jeszcze flaming. Pan mi dał cztery paczki do wyboru. I nie wiem, czy to był dobry wybór. No tak nie lubię, wolę jak mi jednak wybiorą. Eee, co ja szukałam? Palma i krab. Ale chyba wszystko. Dobrze, ostatnie dwa to fala i kompas. Kompas jest, fala też i tu fala. No i tu się tak ładnie odkryło, ale tak nie ma ośmiornicy, tutaj też nie ma, tutaj też brakuje, w tą stronę też brakuje. Nie ma, rybki nie ma, tu nie ma. Pusto. A i K, C. Wydaje mi się, że nic. No to numer trzy. Mewa i wodolot. Jest wodolot tu w pierwszym. Tutaj mewa. Parasol, łódź.
Tu parasole. Słońce i napój. Słońce, napój, nie widzę. Tutaj napój jest, a tu jest słońce. I jeszcze jeden napój. Czy coś przegapiłam? Chyba nie. Dobra, teraz gdzie? Tutaj. Serce, tęcza. Serce, tęcza. Tutaj nie widzę. Tu jest serduszko. To tyle. Termometr i latarnia. Dobra. Kostka i kostium. Tu jest jeszcze pomarańcza nuta. Pomarańczki są. Jest też nuta. No i to tyle. Flaming arbuz. Tu nie ma. Tu jest arbuz. Flaming. Arbuz i flaming. To tyle. Kompas i chmura. O, tutaj już ładnie się odkryło. Chmura i chmura. I chmura. Ostatnie dwa to shorty, wiadro. Hmm, tutaj nie widzę. Jest wiadro. Są shorty i shorty. No ale znowu nie ma nic. Przynajmniej ja tutaj nic nie widzę. Wydaje mi się, że pusto. Dobra, trójka przegrana. Czwórka. Patrzymy. Kostium i torba. Jest torba. Tutaj nie widzę, nie widzę. Tu jest kostium. Jest jeszcze coś, chyba już wszystko. Kotwica i żółw.
Tu nie ma, tutaj kotwica, żółw i kotwica. Tutaj nie widzę, tu jest żółw, yy, kotwica, tu. Już chciałam łódź drapać. Dobra. Napój i szorty. Tutaj nie ma, tu nie ma. Tu nie ma. Są szorty i napój. Szorty i napój. I teraz w którą stronę jedziemy? Nie w tą, w tą. Kostka pomarańcza. No to było tutaj łatwo znaleźć. Dalej. Wiadro, nuta. Wiadro jest. Tutaj nic. I tu jest nuta i wiadro. No to teraz bluzka i słońce. To wszystko. Termometr, kompas. Tutaj nie widzę. Jest termometr. Jest kompas. I tutaj. No, dobra, to tyle. Motyl, flaming. Motylek jest. Tutaj. O, i pierwsza wygrana jest dyszka na razie, na początek. Tu jest flaming. Dalej liść, parasol. Tutaj nie widzę. Tu są dwie parasolki i jest liść. I ostatnie dwa to chmura i serce. I zobaczcie, serce daje dwadzieścia złotych. Chmura i serce. Tutaj chmura. Czyli wychodzi, że numer cztery daje trzydzieści złotych. F F. Zgadza się. Pierwsza wygrana. I zostaje numer pięć. Zaczynamy od płetwy i motyl. Już tutaj są płetwy. Motyl.
No i to tyle. Latarnia i żółw. Dwie latarnie tutaj. Tu jest żółwik i latarnie. Dobra. Termometr, wodolot. Wodolot jest. Tutaj termometr. Tutaj. Dobra, tyle. A i teraz gdzie? Dobra, trafimy tutaj. Palma, deska. O, to tutaj się odkryje sporo. Prawie kwadrat cały. Palma, deska. No, nic więcej nie ma. No to torba i flaming. Jest torba. Tutaj też. Spoglądam, czy widzicie dobrze, bo czasem gdzieś tam się zapomnę. I tu jeszcze torba. Dalej serce i okulary. Tutaj okulary widzę. Tutaj serce. Okulary. Teraz nuta pomarańcza. Tutaj nie ma. Tutaj są pomarańczki. Nutka, ale jedna. No to krab i rozgwiazda. Rozgwiazda już jest. Tutaj jest krab. I tu jest krab. Dalej liść, kompas. Liść. Tutaj też. Tu kompas. I tutaj są dwa liście. Ostatnie dwa to ryba i fala. Rybka, fala i ryba. I fala daje dwadzieścia złotych. No proszę, ostatni ten C C, zgadza się. No dobra, to wychodzi na to, że na tym odcinku na pięć zdrapek Jest pięćdziesiąt złotych wygrane. Numer czwarty i piąty. W czwórce trzydzieści, w piątce jest dwadzieścia. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się chociaż trochę podobało. I ta paczuszka da coś fajnego. I będziecie ze mną do końca. Wszystkim bardzo dziękuję również za subskrypcję, za komentarze i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!